Cześć! Witaj na moim kanale. Wiem, dawno mnie nie było. Dziś wracam do Was z makijażem w moich ukochanych, kontrastowych kolorach, kolorach lata. Teraz modne są neony, kontrasty i z tym właśnie kojarzy mi się nasze upalne, gorące lato. Pogoda, jaka teraz dopisuje w czerwcu, jest niesamowicie gorąca, upalna, tropiki, więc ten makijaż właśnie takie kolory będą w nim przewodzić, czyli właśnie żółcie, zielenie, granaty, turkusy, fiolety, trochę błysku, bo oczywiście u mnie błysku Ci dostatek. Jeśli chodzi o początek, chciałabym przyspieszyć makijażowo makijaż oka w przyspieszeniu, a opisać Wam makijaż twarzy na początku, jak i na końcu. Zapomniałam nagrać intro, stąd słyszysz mój głos, a widzisz moje zdjęcie. Do zobaczenia na końcu filmu. Baw się dobrze. Aha! I nie zapomnij subskrybować kanał, jak również kliknąć dzwoneczek, aby wiedzieć o najnowszych filmach na moim kanale. Tak jak wspomniałam w intro, będę chciała dzisiaj zrobić taki makijaż w sumie taki mój, kolorowy, pewnie idzie lato, czy jest już właściwie, można powiedzieć, biorąc pod uwagę pogodę, jaka nam funduje ostatnio czerwiec. Chciałabym zrobić kolorowy makijaż, ponieważ lato, nadchodzące lato kojarzy mi się z kolorami i fajnymi ubraniami, które producenci teraz mega produkują w przepięknych, kontrastowych kolorach. Teraz są mega modne neony. Ja bym chciała zrobić taki żywy, kontrastowy, fajny makijaż. Natomiast oczywiście makijaże nudy, bardziej pastele, glamour też są bliskie mojemu sercu, chociaż nie ukrywam, że kolor zawsze wygrywa. Dzisiaj będę używała paletki Heritage z ZOEVA. Nowości, którą po prostu uwielbiam poprzez jej kolory i oczywiście kilka nowości z Inglota, ponieważ uzupełniła się moja paleta inglotowska i tutaj też będę używała kilku kolorów. Myślę, że makijaż zrobimy na przyspieszeniu, więc też nie chciałabym jakoś specjalnie opowiadać ten kolor, a teraz tu, a teraz to, więc raczej zrobimy makijaż oka na przyspieszeniu. Jeśli chodzi o makijaż twarzy, będę używała dla mnie nowości. Jest to Dr. Irena Eris Provoke, podkład liftingujący i mam również podkład matujący. Liftingujący mam w odcieniu 05 Light Beige, a matujący mam z 205 również Light Beige, więc pomieszamy sobie te kolory, tu gdzie będę chciała mat, to zrobię mat, tam gdzie będę chciała lift, to zrobię lift. Na oko będę używała korektorów moich ukochanych, ulubionych korektorów z Sephory High Coverage Concealer i dodatkowo na oko jako bazę będę używała Hean Camuflage, również świetny korektor, jeśli chodzi o bazę. Także zobaczymy, jak to się będzie wszystko u nas trzymało. Oczywiście twarz przypudruję i utrwalę pudrem Fenty Beauty w odcieniu Butter. Także jedziemy. Biorąc pod uwagę, że skórę mam już przygotowaną, no dzisiaj na pielęgnację na twarzy mam Revuele z olejkiem arganowym i SPF 15. Natomiast pod oko mam też z tej samej firmy Revuele Eye Serum z dodatkową witaminą C podwójną dawką. Także te kremy mam dzisiaj na sobie już od dobrych 2 godzin. Moja twarz jest bardzo teraz w lato odwodniona, przesuszona miejscami, ale te produkty świetnie ją nawilżają. Także jedziemy z podkładem, zobaczymy, czy ten kolor będzie u mnie pasował. Ja teraz jadę z Lift, tak, czyli tą serię liftingującą. Ja nie jestem beżowa, nie jestem dobrze opalona w tej chwili na skórze, więc bałam się, że to będzie jasny kolor, ale zobaczymy. Na stronie producenta napisane jest, że podkład delikatnie się utlenia, dopasowuje się do koloru skóry, więc zobaczymy, czy ten efekt utleniania u mnie również nastąpi. Mam nadzieję, że nie, bo ja rozumiem, że utleniają się podkładów to jest dobrze i źle. Niektóre dobrze, że się utleniają, bo dopasowują się do koloru, ale najczęściej utlenianie kojarzy się z przyciemnianiem podkładu i tak też właśnie u mnie często bywa, że niestety podkłady się na mnie utleniają i mocno przyciemniają, więc nie wszystkie. Ja naprawdę w ogóle generalnie mało się maluję w ciągu dnia, w ciągu tygodnia, raczej na jakieś wyjścia. W ogóle mam w zamiarze nagrać Wam taki szybki filmik, jeśli chodzi o mój makijaż na co dzień. Na co dzień taki, wiecie, na zakupy, jak ja to nazywam, bo na co dzień to ja się absolutnie w ogóle nie maluję. Chodzi mi na zakupy i po prostu wyjście do ludzi, żeby jakoś wyglądać. Pierwsze wrażenia. Bardzo lekki jest ten podkład. Mówię, jeszcze raz powtórzę, używam Irena Provoke Lift, seria liftingująca. Bardzo, bardzo leciutki jest ten podkładzik. Średnie krycie ma. Od małego do średniego bym powiedziała. Zobaczymy, czy będziemy budować go warstwowo. Nie zakrywa mi, jak chyba widzicie, nie zakrywa mi jakiejś niedoskonałości. Wyrównuje po prostu lekko koloryt skóry. Zobaczymy, jak zadziała. Ja tu bym chciała położyć na strefę litery T matującą wersję tego podkładu. Więc zobaczymy, jak się sprawdzi ten matująca część w połączeniu z tą liftingującą. No, faktycznie delikatnie się utlenia, delikatnie przyciemniał, ale nie jakoś przerażająco mocno. Zobaczymy tę wersję matującą. I ją nakładam w strefie litery T, czyli na nosek, w miejsce między brwiami, na czoło. Pod oko nie, ponieważ ja uznaję zasadę less is more, czyli pod okiem nie nakładam za dużo podkładu, tam skupiam się z korektorami mocniej kryjącymi. Nie wpycham sobie dodatkowo produktu pod oko, bo pomimo, że nie mam zmarszczek, chwała Bogu, no to w pewnym momencie, jak za dużo macie produktów, nawet jakich nie macie, to ten produkt Wam je uwidacznia i wygląda, jakbyście miały zmarszczki, których nie macie, więc im mniej, Boże, już by mi spadła. Im mniej, tym lepiej. Trochę sobie przybliżam lusterko, żeby Wam coś mocniej powiedzieć o tym podkładzie. Połączyły się bardzo ładnie.
Na tej moim kremie pielęgnacji też bardzo ładnie w ogóle podkłady się trzymają, także te kremy Revuele z Hebe są bardzo fajne i mega przystępne cenowo, bo są to kremy, które nie przekraczają kwoty 20 zł, więc nie oczekiwałam jakoś specjalnie dużo, jeśli chodzi o jakość, ale naprawdę no, przy dłuższym ich stosowaniu jest, a szczególnie serum pod oko z dodatkową witaminą C bardzo mi się spodobało. Ok, słuchajcie, ja bym to zostawiła. Jest to krycie takie średnie, jak na pogodę za oknem, czyli ponad 30 stopni, spokojnie wystarczy, nie potrzeba tutaj więcej. Ja jeszcze będę się korektorować, bakingować, więc to krycie samo się zwiększy, nie trzeba będzie go nie wiadomo ile dokładać. Tak jak mówię, użyjemy sobie korektora Sephory, a pod oko damy Hean. Sephora Collection High Coverage Concealer, kolor 13 Porcelain. Będziemy go nakładać pod oko. On się teraz wydaje bardzo jaśniutki w stosunku do tego podkładu, ale ten korektor również delikatnie, on się nie utlenia, po prostu dopasowuje się do skóry przez tą... A, na oko miałam Hean, rozpędziłam się. Poprzez swoją konsystencję lekką, a jednocześnie mocno kryjącą, bardzo ładnie się łączy z podkładami. Bardzo lubię ten korektory z Sephora, uważam, że są mocno niedoceniane. Jeśli chodzi o, widzicie, on bardzo ładnie pracuje z podkładem, bardzo ładnie się z nim łączy i tak naprawdę wcale za chwilę nie będzie widać, że jest to jakiś biały placek pod okiem. Krycie moim zdaniem ma fenomenalne, jak na korektor za 36 zł. I to krycie można budować również u niego warstwowo, także to w tym korektorze bardzo lubię. Bardzo ładnie mi kryje. Jednakże jest to podkład matowy, a przynajmniej dążący do matu, więc nie przesadzajcie z jego ilością, jeżeli pierwszy raz go będziecie używać. Lepiej go dołożyć niż naraz za dużo nałożyć i potem mieć problem z jego rozprowadzeniem, ponieważ on szybciutko wysycha, więc może Wam zrobić gdzieś tam plamę pod okiem. Dobra, korektor przepięknie mi się połączył. Jest fajnie, poza tym jeszcze ten Hean trochę dołożę na powiekę, więc pewnie zejdziemy też i na skórę. Korektor Hean Camouflage w odcieniu 60 Cool Bone. On jest bardzo mocno kryjący, bardzo suchy, bardzo dążący do matu, momentalnie zastyga, także jeżeli nakładacie go, to od razu musicie go rozprowadzać. Ale jest to korektor, który działa super jako baza. Ja go oczywiście nie przypudrowuję, na nim będę budowała sobie za chwilę kolory. I bardzo go lubię, jeśli chodzi o formułę jako baza. Mniej go używam pod oko jako korektor, ale jako baza pod cienie świetnie. Poza tym bardzo ładnie wyrównuje koloryt powieki, więc te cienie na nim wyglądają bardzo ładnie i bardzo zwiększa się ich pigmentacja.
Utrwalę sobie, gdzie jest ten butter? Utrwalę sobie tylko i wyłącznie okolice pod okiem i utrwalę go, tak jak mówiłam, Fenty Beauty Butter. Taki mój ulubiony pędzelek w takim fajnym kształcie jajeczka, jak ja to nazywam, jest idealny do bakingu, idealny do rozprowadzenia pudru pod okiem, ponieważ wszędzie dochodzi mój ulubiony pędzelek. Ten kształt jest taki bardzo uniwersalny i w wielu zestawach teraz można ten kształt właśnie znaleźć. Ja akurat w tym filmiku też troszeczkę chciałam o tym wspomnieć, że niedługo będzie, znaczy niedługo, właściwie na dniach rusza sprzedaż akcesorii MakeUpRoom. MakeUpRoom będzie wprowadzało na stronie bebeautydesign.pl dział akcesoria i dział kosmetyki, w którym MakeUpRoom będzie oferował Wam pędzle, właśnie między innymi ten pędzel, akcesoria, sztuczne rzęsy, klej do rzęs, puszki, gąbeczki do makijażu, pensetki, aplikatory, pacynki i dużo, dużo, dużo innych rzeczy. Najczęściej skupiam się na tych akcesoriach do wizażu, na razie nie na stricte kosmetykach. Powiem Wam, że negocjuję z kilkoma firmami, żeby nie kupować, bo może inaczej. Nasz indywidualny konsument tak naprawdę nie wie, jak wygląda, jak ciężko jest znaleźć fajną hurtownię z dobrymi cenami, aby w niej się zaopatrywać i odsprzedawać Wam w dobrej cenie. Dlatego nie chcę wejść w komitywę z hurtownią, nie szukam nawet żadnej hurtowni, ze względu na to, że mam różne znajomości poprzez bycie wizażystką. Chciałabym wejść w współpracę z firmami i bezpośrednio od firm zakupywać w dobrej, bardzo dla Was dobrej, przystępnej cenie pielęgnację. To przede wszystkim, bo wiecie, że jestem freakiem pielęgnacyjnym, więc dla mnie pielęgnacja, jakbym mogła ją sprzedawać, to byłoby w siódmym niebie, bo robiłabym to stricte pod makijaż i starałabym się tak selekcjonować produkty w moim sklepie, aby to były produkty, które ja osobiście polecam. Nie ilość, a jakość się dla mnie liczy, więc ta pielęgnacja, którą przetestowałam, stwierdziłam, że pod dany podkład będzie świetna, pod makijaż będzie świetna i na codzienną pielęgnację będzie świetna. Więc tutaj bym chciała się skupić, jak również kolorówka, ale o ile z pielęgnacją jest ciut lepiej, to z kolorówką ciut gorzej, ponieważ tu zależy od tego, jaką ilość zamówisz u producenta i czy ten producent na taką małą ilość, którą ja na chwilowo potrzebuję, chce się zgodzić. Ale uwierzcie mi, że trwają negocjacje z pewną bardzo znaną marką drogeryjną, więc którą ja osobiście uwielbiam, a szczególnie jej podkłady uwielbiam i moja absolwentki również, więc być może już niedługo na stronie bebeautydesign.pl pojawią się akcesoria, pojawią się kosmetyki. Jak na razie na dniach wejdą produkty, narzędzia i akcesoria do wizażu, które u mnie w Make-up Roomie znajdziecie na moich warsztatach, na moich szkoleniach, na masterclassie. Wszystko to, co używam, U mnie znajdziecie, ale to już niebawem. Wszystkie informacje oraz adres strony będzie podany w opisie tego filmu, jak również na samym filmie. Ale wracamy do makijażu oka. Tak jak widzicie, już przypudrowałam strefę pod okiem Fenty Beauty. Teraz będę przechodziła stricte do makijażu. Nie chciałabym tutaj się skupiać na mówieniu, więc pozwolicie, że przejdę stricte do makijażu, a film będzie przyspieszony. Więc jeżeli macie pytania w stosunku do jakiego cienia użyłam, to po prostu pytajcie w komentarzach, a ja Wam będę odpisywała w miarę możliwości. Będę używała dzisiaj palety, jeszcze raz powiem, Heritage, ZOEVA najnowszej, jak również kilku nowych cieni z tej selekcji Freedom z Inglota, którą po prostu uzupełniłam swoją paletę.
Co do brwi, będę używała kredki ostatnio mojej ulubionej Reversa w kolorze brązu. Ze względu na to, że dzisiaj miałam, tak jak powiedziałam na początku filmu, rekonstrukcję brwi, tak naprawdę teraz tylko je zaznaczę bardziej, nie będę ich tutaj przyciemniać mocno. Chociaż do tego makijażu śmiało by można było. Troszkę już zaczęłam bakingować i skapłam się, że nie włączyłam kamery, więc przepraszam Was najmocniej. Troszkę sobie zbakinguję tutaj twarz, żeby ją jeszcze optycznie wyszczuplić. Specjalnie robię to białym pudrem. Już Wam zaraz powiem jakim. Pokażę. Dzisiaj jest bardzo gorąco, więc nie jest to jakby idealna pogoda do nagrywania filmów. I ten podkład troszeczkę mi się mocniej utlenił teraz w czasie malowania oka. Więc troszeczkę go sobie rozjaśnię pudrem, właśnie bakingiem. I jest to puder Paese ryżowy. Z nim trzeba będzie uważać, ponieważ ze względu na to, że jest właśnie mocno biały, może nam zrobić plamki i z niego możemy nie wybrnąć. Wyglądam teraz strasznie, ja rozumiem, ale uwierzcie mi, że baking jest bardzo fajny, jeśli chodzi szczególnie o robienie filmików w pogodzie powyżej 30 stopni, więc faktycznie jeśli macie możliwość, znaczy jeśli jesteście youtuberami, nagrywacie filmik, to baking utrwali Wam w tych miejscach. Szczególnie, że ja wcześniej nie pudrowałam skóry, więc jak najbardziej teraz jest dobry na to timer. Ja jeszcze sobie tutaj zostawię tutaj na policzkach, a zmiotę tylko puder pod okiem, o, na nosku, bo już zaczynam się troszeczkę pocić i widzę, że mocniej wytwarzam takie kropelki. Nie chcę, żeby ten podkład brzydko za chwilę wyglądał na podsumowaniu i jednocześnie na zdjęciach, które jeszcze przede mną.
Więc tu sobie fajnie utrwaliłam. To sobie jeszcze zostawię. Ok, rzęsy przyklejone, brwi zrobione, oczy również. Przejdziemy sobie do twarzy, do konturowania. I dzisiaj będę używała też dwóch nowych palet. Znaczy, może do bronzera niekoniecznie jest ona nowa, bo jest to paleta, którą używam od już kilku lat, ale paleta rozświetlaczy jest tutaj nowa. O Jezu, otwórz się. I jest to Technics Color Fix i są to takie bardzo pudrowe, niektóre są topery, rozświetlacze, highlightery o bardzo mocnym błysku, więc bardzo się cieszę, że ich użyjemy. A oczywiście do konturowania Art Deco Warm Palette. Jest to paleta, która jak widzicie już widzi dno, więc bardzo ją lubię używać i ostatnio robię to dość notorycznie. Więc przejdziemy do konturowania. Oczywiście dzięki temu, że mam białe placki właśnie zrobione z pudru, od razu mam wyznaczony kontur, gdzie chcę, aby było ciemniej, gdzie chcę, aby było jaśniej. Także fajnie. Oczywiście tym pudrem, jak to zetrzecie, to się nie przestraszcie, bo tak ma być. Oczywiście do filmu konturowanie robię mocniejsze, bo kamera spłaca i zabiera nam, spłyca i zabiera nam trochę kolorów, więc to konturowanie do kamery, do zdjęć musi być mocniejsze niż takie, wiecie, wyjściowe. Tym bardziej, że mam mocny makijaż, mocne brwi, a więc jak najbardziej ten kontur może być mocniejszy. Ok. Teraz sobie już zabieram ten puderek. Widzicie, jaka jest genialna linia pozostawiona. Trzeba uważać z niektórymi pudrami do konturowania, bo zostawiają białe plamy. I potem bardzo ciężko z nich wyjść, bardzo ciężko wyjść z tych plam i zrobią się takie autostrady na policzku, co no jak wiemy nie jest wskazane i nie wygląda to fajnie, ani na żywo, a już na pewno nie na filmie. Więc warto z tym konturowaniem sobie poczekać, nauczyć się go dobrze, że tak powiem, wyznaczyć sobie dobrze swoje kształty twarzy, wiedzieć, w którym miejscu dobrze wygląda rozświetlacz, w którym dobrze wygląda bronzer, dopiero go aplikować. I też pamiętajcie, jeśli kupujecie nowe produkty do konturowania, których jeszcze nie używaliście, za pierwszym razem najpierw nałóżcie na rękę, sprawdźcie, ile to jest produktu, sprawdźcie, jak bardzo jest napigmentowany i dopiero aplikujcie na skórę. Jeśli już, to też polecam zaczynać od włosów do środka twarzy, nigdy na odwrót, bo plamy sobie zrobicie i potem ciężko będzie z niej wyjść. Jeżeli plamy zrobicie we włosach, to łatwiej nam jest potem z tego wybrnąć niż taką plamkę jak Pippi Langstrumpf na środku, prawda?
Jak wiecie, ja nie używam zbytnio różu, ale tu aż się kusi o użycie różu. Nawet go tutaj nie mam, więc muszę wstać i iść po róż, bo ja nie używam i na swoim stanowisku nawet nie mam różu. Więc lecę po róż. A nie, jest! I mam jedyny róż właściwie, jaki posiadam w paletach i ogólnie. Ja w ogóle mówię, różu nie używam. Nie lubię na mojej skórze różu i uważam, że on podaje mi lat. A jedyną paletkę, jaką posiadam, to jest Anastasia Beverly Hills Blush Kit i tutaj mam paletę przepięknych, zimnych róży i ciepłych róży. Więc dzisiaj też sobie trochę różu dodamy. Ja zmieszam taki brzoskwiniowy z takim chłodnym różem, więc uzyskam jakiś naturalny w miarę odcień. I na środek polika trochę tego różu dołożę. Ja mówię, ja nie używam różu, ale w związku z tym, że na oku mam też dużo całkiem różowych tonów, to fajnie będzie też na policzku ten róż tutaj wyglądał. Ok, myślę, że starczy. Co za dużo, to niezdrowo. Troszkę sobie omiotę, bo mówię, ja nie lubię zbytnio różu, więc jego efekt na skórze też mnie nie zachwyca. Mnie, bo oczywiście każdy robi jak uważa i robi jak mu się podoba. Ok, idziemy do highlightera, tak jak mówiłam, Technicsa. Mój ukochany pędzelek do pudru, ale on się też przepięknie sprawdza do rozświetlacza. O, kochana, muszę sprawdzić te kolory. O, właśnie ten różowy będzie, myślę, idealny. Nabieram go trochę mało, gdyż on się, to są takie prawie topery i one się troszeczkę obsypują, więc trzeba uważać z ich aplikacją po prostu. Szczególnie topery, takie suche formuły, mocno, mocno grudkowe, mogą, no fajnie odbija. Nie wiem, czy to widać, myślę, że widać na tym filmiku. Bardzo ładnie odbija światło. Ja też chciałam taki tutaj różowy rozświetlacz. Oczywiście dodam, że absolutnie nie znalazłam palety ani produktu, który pobiłby moją paletę Delianchi Let It Glow i ona też już sięga dna, co niektóre kolory. Jest to paleta, która ma tak fantastyczny kolor i tak fantastyczny błysk, że no nie znalazłam. Nawet dzisiaj też go troszkę użyję, bo ich ten Unicorn Ultrafiolet, to są te dwa cienie, to są moim zdaniem kultowe cienie i ja nie znalazłam takiego błysku, który odbijałby w ten sposób taką mokrą taflą różowy połysk. Na sam koniec, w takiej pogodzie idealnie będzie się sprawdzała mgiełka. Trochę nam ściągnie tą pudrowość, zacznę potem usta i to będzie koniec, więc mgiełka od Douglasa.
Niesamowicie ściąga taką pudrowość. Ja dzisiaj użyłam bardzo lekkiego podkładu, bo tak jak mówię, użyłam dwóch, zmieszałam dwa podkłady Irena Eris Provoke, seria liftingująca, seria matująca i te podkłady są lekkie, lekkie, nie mają silnego krycia. Tutaj krycie buduje się, moja ręka, zobaczcie, tutaj krycie buduje się warstwowo i zdecydowanie to krycie jest uzyskane. Ostatnio absolutnie zakochałam się w szminkach, bo jak wiecie, ja używam, wiecie albo nie wiecie, szminek z Pierre Rene z kolekcji, jak one się dziady nazywają? Chyba Kaszmir, jak się nie mylę, bo one nie mają tutaj zbytnio nazwy. W takich czarnych wieczkach z magnesowym zamknięciem. O, są świetne. Ale ostatnio zakochałam się również w szminkach z Bell. Bell i to jest Velvet Story. Trzy odcienie, kupione oczywiście w Biedronce, natomiast ja je kupiłam w Hebe, ale są dostępne w Biedronce. 020304, to są takie trzy odcienie, najczęściej 2 i 3 u mnie schodzi bardzo dużo, dlatego właśnie dzisiaj też widzę sobie ten kolor 03, użyjemy na usta. Na usta nałożę błyszczyk, to są moje prywatne błyszczyki Paris Hilton. Mam ich trzy odcienie. One są ultra strobe, więc to nie w kamerze chyba nie będzie widać, ale one nie będzie widać. One zmieniają kolory. Ok, kochani, to u mnie koniec, jeśli chodzi o makijaż. Zaraz zrobię Wam zdjęcia. Na zdjęciach będzie zdecydowanie lepiej widać te wszystkie kolory, które mam na oku. Żółcie, zielenie, turkusy, fiolety, granat. Na dole mam przepiękny pigment Metallic Foil Eyeshadow z Kobo, nałożony na bazę z Pierre Rene. Tą bazę tak naprawdę testuję od niedawna, gdyż szukam jakby mojego zamiennika Krolana Multigelu. Multigel z Krolana jest dla mnie już kultowym produktem, używam go od wielu lat pod brokaty, pod cienie, pod folię i nie zawiódł mnie ani razu. Natomiast właśnie wbrew temu, co wszyscy lubią, czyli uwielbiają klej do primer, do brokatów, do różnych rzeczy z Nyxa, tak ja go nie lubię. Gdzieś tam tempa formuła nie za bardzo u mnie zgrała się, u moich klientek lepiej pracuje żelowa formuła i właśnie Pierre Rene taką żelową formułę wypuścił i na razie również się sprawdza. Nie dostałam informacji zwrotnej od klientek, że coś jest nie halo. Także bardzo Wam dziękuję za oglądanie filmiku. Zapraszam serdecznie na moją stronę internetową www.makeuproommsj.pl, jak również na stronę internetową naszego sklepu internetowego, czyli sklep internetowy bbeautydesign.pl. Tam będzie zakładka akcesoria wizaż i w tej zakładce będziecie mogli znaleźć wszystko to, co oferujemy dla wizażystów, dla osób rozpoczynających swoją przygodę z wizażem, czyli zestaw pędzli, pędzle, pasy na pędzle, które szyjemy u nas w We Mszczonowie w naszym atelier. Są to nasze autorskie pasy na pędzle dla profesjonalistów, ale również dla osób, które na przykład zajmują się stylizacją włosów i gdzieś na sesjach zdjęciowych albo po prostu obsługując klientki w domu, potrzebują blisko siebie właśnie gdzieś utrzymywać lakier do włosów, jedwab, klipsy, czy chociażby właśnie grzebienie. I taki pas na pędzel dla fryzjerów również jest u nas, będzie niedługo na stronie. I jak również moje kultowe pasek na pędzle, które dostają nasze dziewczyny na szkoleniu Master Pro 1, 2, 3, dostają u nas takie pasy. Dodatkowo jeszcze będą gąbeczki, które ja polecam, które ja używam, małe, duże, no i wiele różnych innych akcesorii. Także zapraszam Was serdecznie do zakupów bebeautydesign.pl. Wszystkie informacje oraz adresy będą na dole w opisie tego filmu. Dziękuję Wam serdecznie za obecność i do zobaczenia.